Stara, powiedz mi, czy ja seplenię?
No stara, brzmisz jak Sid z epoki lodowcowej.
Sid? Stara, ona mnie wykończy.
Stara, mam pomysł. Po prostu się nie odzywaj. Udawaj, że jesteś obrażona i milcz.
No i co, kurde, mam tak milczeć i milczeć?
No nie wiem, no tak przez 3 dni chociaż.
2 hours later.
No hej, Oliwcia, jak tam w szkole? Wszystko okej? Były wyniki testu z matematyki? Oliwia, czemu ty się nie odzywasz? Masz coś w buzi? No powiedz mi, Oliwia, bo ja się martwić zaczynam.
Spoko.
Zrobiła to. Możesz powtórzyć?
Wszystko spoko.
Co?
Spoko.
Spoko? Czy ktoś mi może wyjaśnić, co się dzieje? Serio nie rozumiesz?
Nie pamiętasz, co Oliwia chciała zrobić na osiemnastkę?
Co chciała zrobić? Coś, czego nienawidzisz najbardziej na świecie? Wiem, coś, czego najbardziej nienawidzę. No nie wiem, nienawidzę kolczyków w buzi. Oliwia, czy ty zrobiłaś kolczyk w buzi? Oliwia, powiedz, że nie zrobiłaś kolczyka w języku.